Dzień dobry, mam na imię Zuzanna i od zawsze fascynowały mnie prace manualne. Tworzenie nowych rzeczy zawsze mnie intrygowało i było częścią mnie. Zawsze coś brałam, zawsze coś próbowałam ze sobą złączyć, skleić. I tak skończyłam właśnie na spawalni i już wiedziałam, że to jest to. W pierwszej klasie technikum dowiedziałam się, że jest taki zawód jak spawacz, ponieważ mieliśmy pracownię spawalniczą. I w trzeciej klasie, jak już byłam pełnoletnia, mogłam iść na szkolenie i zdać kursy spawacza. Każdego dnia natykamy się na rzeczy, które musiały przejść przez ręce spawacza. Spawacze odgrywają ogromną rolę w świecie przemysłu. Odpowiadają za większość właśnie metalowych konstrukcji, które spotykamy w codziennym użytku. Jakość spawu jest bardzo ważna i przykładam do tego bardzo wiele uwagi, ze względu na to, że wiele tych rzeczy pracuje później na dużych naprężeniach i dużych ciśnieniach. Jeżeli spaw by przypuszczał na przykład wodę pod bardzo wysokim ciśnieniem, to stałaby się komuś krzywda. Spawacz musi być bardzo wyczulony na to, co robi. Każdy spawacz powinien mieć dobrą koordynację ruchową i spokój, ale z tym pierwszym to myślę, że dobrze pomogły mi gry. Często słyszałam, że właśnie lepiej mi idzie, bo mam lepszą reakcję ręka-oko i dlatego tak łatwo to złapałam. Mam dużo hobby związanych właśnie z tworzeniem, a to rysuję, rzeźbię, maluję i często też myślę o wykorzystywaniu spawania w moich takich artystycznych, małych, domowych rzeczach. Spawanie dla mnie jest w sporej mierze artystyczne. Jest to trochę jak trzymanie długopisu, ołówka czy na przykład igły i nitki i tworzenie po prostu bardzo spójnej, ładnej spoiny i one naprawdę moim zdaniem pięknie wyglądają. Spawanie nie tylko jest dla mnie artystyczną częścią, ale i wyciszającą, bo w trakcie samego procesu można naprawdę się wyciszyć, skupić na metalu, który powoli spływa i jest to bardzo relaksujące dla mnie. Wymaga dużo precyzji, koordynacji ruchowej, co powoduje to skupienie duże na tym, dzięki czemu możesz zapomnieć o innych stresorach.
W mojej pracy używam głównie spawarki, kamienia do ostrzenia elektrody, prasy hydraulicznej, suwmiarki i szlifierki kątowej. W pracy spawacza wiedza o materiałach jest równie ważna. Powinniśmy zawsze mieć przy sobie wszystkie możliwe informacje na temat materiałów, których właśnie używamy. Dlatego w pracy mamy pod ręką zawsze wydrukowany wykaz i zgodność materiałów. Każdy spawacz musi korzystać z certyfikowanych środków ochrony. Podczas spawania używam przyłbicy i ochronnych rękawic. Na co dzień również noszę trudnopalną odzież roboczą. Każda metoda spawania wymaga oddzielnego kursu, który jest zapisywany w książeczce spawacza. Wiele miejsc pracy oferuje również rozszerzenie tych kursów i odnawianie. Chodziłam do technikum mechaniczno-elektronicznego, gdzie zrobiłam szkolenia metodą M A G i T I G, ale mam nadzieję, że z czasem uda mi się poszerzyć zakres moich umiejętności. Posiadam książeczkę spawacza wydaną przez sieć badawczą Łukasiewicz, Instytut Spawalnictwa w Gliwicach. Jest to taki start do zawodu spawacza. Cieszy mnie, że efekty mojej pracy są wykorzystywane w wielu gałęziach przemysłu, na przykład w lotnictwie. Jednego razu udało mi się spawać wąż, który został wykorzystywany do przelewania paliwa lotniczego. Gdy wspominam o tym, gdzie pracuję, kim jestem, to wielu ludzi budzi uznanie i szacunek, ale też niedowierzanie. Czasami muszę powtarzać, bo ludzie absolutnie nie są w stanie uwierzyć w to, kim jestem. Dla każdej kobiety praca w tym zawodzie może być nie tylko wyzwaniem, ale i satysfakcjonującym przeżyciem zawodowym.